Tematem mojej pracy inżynierskiej jest grupowy śpiewnik gitarowy jako aplikacja mobilna. Realizuję ją u profesora Marka Miki. Zaproponowałem taki temat, ponieważ jest wiele aplikacji, które służą za śpiewnik gitarowy, lecz nie znalazłem takiej, która umożliwia całej grupie jednocześnie granie i śpiewanie konkretnej piosenki. Samym rdzeniem pomysłu na tą aplikację jest, żeby kilka osób miało możliwość śledzenia poczynań na komórce jednej osoby, czyli jedna osoba wybiera piosenkę, a inne, które ją śledzą, będą widziały to samo na swojej komórce. Do realizacji tego pomysłu będę potrzebował dwóch aplikacji. Jedna z nich będzie aplikacją API z bazą danych. Będzie służyła jako magazyn na dane użytkowników, zapewnienie warstwy security. W niej będą się znajdowały również piosenki oraz playlisty użytkowników oraz różne inne potrzebne informacje, które gdzieś trzeba przechowywać. Tą część projektu wykonam w Javie przy pomocy Spring Boota. Natomiast drugą częścią jest aplikacja mobilna, która będzie już końcowym interfejsem dla użytkownika i będzie ona pozwalała m.in. na wyświetlanie piosenek z akordami, wyświetlanie podzbiorów piosenek np. według autora i oczywiście będzie posiadała możliwość, która jest rdzeniem tej pracy inżynierskiej, czyli możliwość podążania za wybranym użytkownikiem, by śpiewać wygodnie jedną piosenkę jako grupa. Skupimy się teraz na pierwszej aplikacji, która będzie API z bazą danych. Przejdziemy teraz do wstępu. W tej części prezentacji będę się posilał materiałem, który przygotowałem już wcześniej i dotyczyć właśnie on będzie utworzenie API z dostępem do bazy danych, które implementuje warstwę bezpieczeństwa. I tak, omówimy tutaj implementację warstwy security poprzez stworzenie nowego projektu Java Maven Spring Boot z użyciem Spring Security. Wykorzystamy bazę danych H2, a więc bazę obsługiwaną przez Springa, która jest uruchamiana podczas startu aplikacji.
Zamiast wykorzystywać osobny serwer bazodanowy. Jest to wygodne podczas developmentu projektu. Z bazą danych będziemy się komunikować poprzez JPA oraz klasy encje będą definiowane z użyciem anotacji Hibernate. Teraz przejdę poszczególnie przez kolejne definicje. Będziemy pisać w Javie, a więc w obiektowym języku programowania opartym na klasach. Cechami koncepcyjnymi tego języka są dziedziczenie, niezależność od architektury, sieciowość i obsługa programowania rozproszonego, niezawodność i bezpieczeństwo. A więc mamy tutaj właśnie tą sieciowość oraz bezpieczeństwo, które jest nam potrzebne. Skorzystamy tutaj ze Springa. Jest to szablon pozwalający na łatwe rozwiązywanie zagadnień technicznych standardowo napotykanych przez programistów Java. Pozwala na modułowe budowanie aplikacji. Posilimy się też Spring Bootem. Jest to framework pozwalający na szybkie tworzenie aplikacji w oparciu o szablon Spring. Jego głównymi zaletami to łatwość uruchomienia, automatyczna konfiguracja i szybkość. Dzięki temu frameworkowi będziemy mogli szybciej i wygodniej przejść do developmentu części biznesowej. Nie będziemy musieli się tak skupiać na rzeczach konfiguracyjnych. JPA, a więc Java Persistence API, to standard języka Java pozwalający na bindowanie obiektów Java do rekordów w relacyjnej bazie danych. Jest to jedno z proponowanych rozwiązań dla mapowania obiektowo-relacyjnego. ORM jest to Object Relational Mapping, to technika programowania użytkowana do przekształcania obiektów definiowanych przez języki programowania do innych odpowiedników w relacyjnej bazie danych. ORM pozwala na to, że nie będziemy musieli pisać różnych zapytań bezpośrednio w SQL-u oraz komend, a będziemy mogli użyć jednej z implementacji ORM. Tutaj w tym przypadku będziemy używali Hibernate'a. No i jeszcze nasza baza danych, silnik H2. Jest to baza danych dedykowana dla prototypowania i testów. Potrzebna konfiguracja jest ograniczona do minimum. Implementacja. A więc inicjalizujemy nasz projekt przy pomocy Spring Initializr. Jest to strona internetowa. Wybieramy projekt Spring Boot, dodajemy zależności. Potrzebujemy Spring Web, Spring Security, JPA, H2. Po czym klikamy Generate. Wygeneruje on nam początkowy projekt z odpowiednimi zależnościami w środku.
Pobrany projekt rozpakowujemy w wybranym folderze i uruchamiamy. Powinny nam się ściągnąć wszystkie zależności i indeksy. Po wejściu na link taki localhost 8080 powinniśmy zobaczyć okienko logowania. Na początku wyłączamy Spring Security, żeby tego okienka logowania nie było i żebyśmy mogli przejść do jakiegoś developmentu. Okienko logowania wygląda tak. Komentujemy nasze zależności dotyczące security. I teraz przechodzimy do konfiguracji Application Properties. W konfiguracji znajdują się m.in. nasz użytkownik i hasło oraz umożliwiamy podgląd bazy danych przez konsolę H2, dzięki czemu będziemy mieli łatwy dostęp do treści, jeżeli będziemy chcieli podejrzeć, co znajduje się bezpośrednio w bazie. Po całej konfiguracji bazy danych, po kliknięciu na Connect, powinniśmy zostać z sukcesem przeniesieni do wnętrza bazy. Będziemy mogli tam sprawdzać, w jaki sposób nasze klasy Java są konwertowane na encje i relacje bazodanowe. I tutaj mamy wstępny widok konsoli. Teraz tworzymy test resources. Jest to REST controller pozwalający wysyłać zapytania na odpowiednie adresy. Aktualny wynik zapytań jest przedstawiony tutaj dla odpowiednich adresów. Tu mamy home, a tutaj admin. Teraz stworzymy klasę użytkownika, którą będziemy używać jako źródło do naszej warstwy security. Jeśli zajrzymy teraz do bazy danych, to zobaczymy encję użytkownika. Jednak by coś do niej dodać, musimy zdefiniować repozytorium. Tutaj mamy definicję użytkownika. A tutaj przechodzimy do utworzenia repozytorium, dzięki któremu będziemy mogli się komunikować z daną encją na bazie danych. A więc User Repository to implementacja interfejsu pozwalająca na komunikację z bazą danych i wykonywanie podstawowych operacji na encjach, takich jak dodawanie rekordów. Dodamy również inicjalizację bazy pewnymi wartościami startowymi, dzięki czemu nie będziemy oglądać pustej bazy danych. Będziemy mieli m.in. usera admin, usera user. Już teraz dodamy klasę password encoder, do której bean dopiero stworzymy później. Pozwoli nam ona na zahaszowanie haseł użytkowników, by nie przechowywać ich w bazie danych w oryginalnej postaci. Jest to bardzo ważne, ponieważ w przypadku wycieku danych z bazy danych hasła pozostaną względnie bezpieczne.
Możemy zobaczyć, co utworzyliśmy na bazie danych. Jak widać, hasła aktualnie nie są w żaden sposób zabezpieczone. Do tego przejdziemy później. Teraz utworzymy MyUserDetails. Uruchomimy Spring Security poprzez odkomentowanie kodu w pliku POM. Przeładujemy zależności Mavenowe. Od tej pory dopiero po zaimplementowaniu reszty potrzebnych klas będziemy mogli sprawdzić efekt w interfejsie. Tworzymy klasę MyUserDetails, która implementuje interfejs UserDetails używany w Spring Security. To do obiektu w tej klasy zostanie później zamapowana zawartość encji user z bazy danych. Tutaj mamy MyUserDetails. I teraz potrzebujemy do niego serwis. MyUserDetails Service. Przy pomocy jednego zapytania do tego serwisu będziemy mogli zwrócić wszystkich użytkowników z bazy danych jako obiekty klasy MyUserDetails. Użyjemy go w ostatniej już do zaimplementowania klasie. A więc tutaj mamy serwis. I teraz pora na Security Configuration. Jest to klasa, w której konfigurujemy nasze zabezpieczenia. Do tej pory to tutaj dodajemy bean odpowiedzialny za zabezpieczenie hasła. Dokładniej to wypada go tu dodać dla przejrzystości. Mógłby być gdziekolwiek w zasięgu pakietu naszej aplikacji. Zdefiniujemy tu zarówno, skąd bierzemy definicję użytkowników, jak również jakie uprawnienia należy posiadać, by dostać się do naszych endpointów. Autoryzacja dostępów jest ustalana z kolejnością od góry do dołu, więc bardziej selektywne endpointy, np. tylko dla admina, definiujemy przed bardziej ogólnymi. Tutaj jest nasza konfiguracja i tutaj ustalamy, że na endpointy takie adminowe trzeba mieć rolę admin. Dla jakiegokolwiek requesta, który nie maczuje się tutaj, dajemy dostęp dla wszystkich. I podsumowanie. Wchodząc na nasz link, zostaniemy przekierowani do okna logowania. A więc tutaj, wprowadzając admina i hasło, dostaniemy się na endpoint admin i zobaczymy na stronie informację admin. Jeśli podamy inne informacje, dostaniemy informację o bad credentials i zostaniemy na stronie logowania. Wchodząc na localhost bez admina, zostaniemy od razu przekierowani na właściwy endpoint i zobaczymy wartość home. Hasła użytkowników są teraz zabezpieczone przed odczytaniem.
A więc przedstawiliśmy utworzenie bazy danych, dodanie dwóch endpointów dla wszystkich użytkowników i dla admina, utworzenie nieco użytkowników oraz haszowanie hasła, co zapewnia nam podstawowe security w naszej aplikacji. Do zapisu piosenek użyjemy format ChordPro. Jest to dość popularna forma zapisu. Prawdopodobnie istnieją API, które zawierają biblioteki z takimi już przygotowanymi piosenkami, dlatego zdecydowałem się go wykorzystać. No i polega on na tym, że akordy zawieramy w nawiasach kwadratowych i później będziemy mogli to zrenderować w ten sposób. Format oczywiście definiuje też kilka dodatkowych rzeczy, o których teraz nie będę wspominał. Kolejnym punktem są playlisty. I oczywiście będziemy chcieli dać użytkownikowi możliwość tworzenia playlist, a więc listy konkretnych piosenek, które są zapisane jako zbiór, który możemy sobie otworzyć. Możliwe też będzie dzielenie swoich playlist z innymi użytkownikami. Dobrze, drugą częścią jest aplikacja mobilna służąca za śpiewnik gitarowy i tutaj będzie napisana w Androidzie w języku Java. I tutaj chcemy mieć trzy podstawowe możliwości. A więc chcemy mieć możliwość wyświetlania piosenek razem z akordami oraz chcemy mieć możliwość wyświetlania zbiorów takich piosenek na przykład po autorze jako kategoria. I oczywiście rdzeń naszego projektu, czyli możliwość podążania za jakimś użytkownikiem przez inne osoby. A więc jedna osoba wybiera piosenki, a cała reszta widzi, co się dzieje. Dziękuję bardzo za uwagę.